Wyobraźcie sobie Tindera, ale dla samochodów. Przeglądasz profile i tam BMW M4, 510 koni, Warszawa. Lubi jeździć bokiem. Nienawidzi zakrętów z ograniczeniem do 30. Szukam kogoś, kto nie boi się spalić sprzęgła. Kolejna kandydatka. Tesla Model S. Zero emisji, 100% dystansu emocjonalnego. Idealna na długie relacje, ale nie chce słuchać o silnikach spalinowych. Drugi profil za nami. Audi A6 TDI. Stabilna z dieslem w sercu. Szuka partnera do wspólnego dojazdu do pracy i powrotów o 17. Poważne zamiary. O, trafiliśmy na coś ostrego. Lamborghini Huracan. Głośna, szybka, niezależna. Lubi być w centrum uwagi. Przesuń w lewo, jeśli nie boisz się prędkości albo kosztów serwisu. A to? Skrzydłowa Lamborghini? Fiat Multipla. Benzyna. Szuka kogoś, kto doceni wnętrze. Może nie jestem najszybsza, ale mam 3 miejsca z przodu i zawsze pojawiam się na czas. A teraz pytanie do Was. Które z tych aut byście przesunęli w prawo, a które po prostu wynajęli? Na Boocars nie musisz nikogo udawać. Wybierasz i wynajmujesz to, które Ci się podoba.